No to chyba taki scenariusz, który ciężko przewidzieć, co?
No, no co zrobisz? Nie jestem zadowolony, bo ja bym chciał, żeby sędzia puścił dalej. Bo to tak troszkę też ja decyduję o swoim życiu i o, o tym, czy mam ochotę, wiesz. No tylko to się tak mówi, no życie, zdrowie, jest, od tego jest sędzia niby, żeby nas pilnować, ale, ale z drugiej strony to jestem, mam osiemnaście lat skończone, nawet trochę więcej. I ja bym decydował, żebym chciał się bić dalej, no ale trzeba też uszanować po części, jak tak trochę ochłonąłem.
Artur Sowiński powiedział, że jego mama mogłaby przerwać tę walkę generalnie, ale nie sędzia. Tak swoją, tak przynajmniej skomentował. Masz też takie wrażenie?
Wiesz co, ja nie chcę tutaj oceniać, no każdy z nas ma swoją pracę do wykonania, no. Dzisiaj Barnoui trafił mnie łokciem. No, śmiem twierdzić, że walki nie przegrywałem. Na ciosy, na uderzenia, na trafienia, wręcz tam czułem przełamania, ale... No ale co, no trafił jedna technika i tyle, nie?
Mocno bił w ogóle?
Nie, no ja, ja lubię bitkę, no ja tam przyjmę jeden cios, to staram się zawsze dwa razy oddać. Nie, no tam gasił tym lewym czasem, ale to też było tak wytrenowane na sparingach, że kiedy on bije lewy, ja skracam i biję seriami, no. No i chyba było tak, nie? Tylko że jeden łokieć zniwelował cały game plan i niestety, no ani zdrowia nie brakło, ani nic, fizycznie się czułem doskonale. Wszystko okej.